Na ciebie ojciec?
Nie, sądzi jedynie, że ostatnio bardzo zgłupiałam.
Dlaczego płaczesz?
Bo śniło mi się, że paliła się nasza szkoła.
Nie płacz, to tylko sen.
No właśnie, płaczę, bo to tylko sen.
Pędził do ślesińskiej szkoły, pędził rankiem. Uczeń młody zgubił czapkę i wiatrówkę, bo chciał zdążyć na kartkówkę. Hej, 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 koledzy, omijajcie przeszkody do wiedzy. Dzwoń, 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 dzwoneczku, ty nasz szkolny skowroneczku. Hej, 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 koledzy, omijajcie przeszkody do wiedzy. Dzwoń, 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 dzwoneczku, nasz kochany, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Te scenki dały nam wiele do myślenia.
Pozwoliły zrozumieć, co muszą znosić nauczyciele i jak trudna jest ich praca.
I ile muszą mieć cierpliwości, by z nami wytrzymać.
Ciekawe, o czym marzą nasi wychowawcy.
Nigdy się nie bił z chłopakami, nie ciągnął dziewcząt za warkocze, na spacer chodził z rodzicami i uczył się przez cały roczek. Przepraszam, mówił i dziękuję. Nogi przed spaniem mył codziennie. Z klasówek nigdy nie dostawał dwójek. I wiersze deklamował pięknie. Nie ściągał i nie podpowiadał, nie hałasował, siedział prosto. Nie mówił, znowu tyle zadał, a w domu się nie kłócił z siostrą. Przed kolegami się nie chwalił, robił gazetki, śpiewał w chórze. Jak było chłodno, nosił szalik i nie przechodził przez kałużę. Jak się nazywa? Zapytacie. Ten uczeń zwie się ideałem. Nigdy takiego nie widziałam.
No właśnie, tacy idealni uczniowie nie istnieją.
My wszyscy jesteśmy normalnymi dzieciakami.
Chcemy rozrabiać, leniuchować, bawić się.
I oczywiście bez nauki mieć same szóstki, no ostatecznie same piątki.
Nie zawsze potrafimy docenić pracę nauczycieli.
Nawet jeśli doceniamy ich trud, to zwykle nie przyznajemy się do tego. Masz rację, ale dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Dzisiaj nawet największe urwisy składają życzenia i przepraszają.
Zapomnijcie o wybrykach i wyskokach, o tym, co my zepsuliśmy w mgnieniu oka.
Przepraszamy za te figle, za te psoty, przepraszamy za problemy i kłopoty.
Przepraszamy za te wszystkie przykre dni. Pamiętajcie, że co złego, to nie my.
Dziś błagamy o chwileczkę zapomnienia i prosimy, przyjmijcie te życzenia.
Znów mamy święto dziś, wrzućmy wszystko w kąt i zapomnijmy troski. Więc bądźmy razem tu w szkole, jak ze snu. Precz klasówki, testy. Dziś uśmiechu moc, szczęście niech da los zwariowanej pracy. Dobrze wiemy, że z nami tak ciężko jest. Czyż może być lepiej? Tak pragnę, próbuję i zmienić się chcę. Rozmawiać chcę szczerze. Tak pragnę, próbuję i zmienić się chcę. Spróbuj mi uwierzyć. Czasem złoszczę się, często mówię nie. Niby wszystko wiem. Dzisiaj przyznam, że czasem robię źle, ale staram się bardzo. Tak pragnę, próbuję i zmienić się chcę. Rozmawiać chcę szczerze. Tak pragnę, próbuję i zmienić się chcę. Spróbuj mi uwierzyć.
Dzisiaj pragnę tak poznać wiedzy smak, zmądrzeć wreszcie trochę. Ja nie mogę już udawać, że ten luz nie wychodzi mi bokiem. Tak pragnę, próbuję i zmienić się chcę. Rozmawiać chcę szczerze. Tak pragnę, próbuję i zmienić się chcę. Spróbuj mi uwierzyć.
Słuchajcie, dochodzimy do wprawy, bo została nam tylko jedna minuta do dzwonka, więc nieźle idzie. Poprzednim razem było troszeczkę gorzej. Ja bardzo dziękuję w imieniu wszystkich pracowników naszej szkoły za ciepłe słowa, za życzenia, za kwiaty. Dziękuję za przygotowanie dzisiejszej części artystycznej pani Ewie Szymańskiej, pani Magdalenie Fąk, za oprawę muzyczną panu Wojtkowi Wojdyle, za zdjęcia i filmowanie panu Markowi Górniakowi, no i oczywiście wam, moi drodzy uczniowie. Dziękuję bardzo.